Witam wszystkich, z tej strony Kens. W dzisiejszym odcinku zrobię dla Was konfrontację kości Dayan 3x3x3. Mam tutaj jako chyba trzecia osoba na polskim YouTubie wszystkie kości Dayan od pierwszej do szóstej, wszystkie generacje itd., itd. Tak więc opowiem Wam pokrótce, zrobię jakiegoś solva, no i pokażę budowę. Dobra, zaczynamy. Oczywiście pierwszą kością jest kostka Dayan Taiyan. Budowa tej kości jest naprawdę standardowa. Jak wspomniałem, wygląda troszeczkę, jakby była zepsuta. Aczkolwiek zupełnie tak nie jest. Kostka naprawdę jak na tak starą budowę porusza się naprawdę wyśmienicie i ten dźwięk jest naprawdę bardzo przyjemny. Ja osobiście bardzo go lubię. I muszę przyznać, że całkiem przyjemnie mi się na tej kostce układa. Chociaż na obecne standardy raczej nie nadaje się do speed cubingu. Kostka oczywiście na szarym plastiku, ponieważ na czarnym praktycznie nie da się już jej obecnie dostać. Nieprodukowana jest od kilku lat. Następną kością jest Dayan Guhong w wersji pierwszej. Dayan Guhong w wersji pierwszej z naklejkami CubeSmith, Half Bright, tymi mniejszymi. I co? Co mogę o tej kości powiedzieć? Muszę przyznać, że jest naprawdę świetna po wyrobieniu. Tutaj jest około, myślę, z 7-8 tysięcy ułożeń. No około 7 do 10 max. Kurde, spierniczyłem crossa. W każdym razie muszę przyznać, że kość jest naprawdę bardzo dobra. Bardzo szybka, ma naprawdę przyjemny dźwięk. Jest to kostka na oryginalnym plastiku. Nie wiem, czy to mogę pokazać. Ten krzyżak, tutaj mam budowę. O. Tak wygląda, bardzo przełomowa, zaokrąglona. A tutaj mamy taki ten oryginalny krzyżak, taki troszeczkę bardziej kremowy, aniżeli ten, co mamy obecnie w kostkach Dayan. Bardzo dobra kostka. Następną kością jest Dayan Guhong w wersji drugiej. Kość różni się tylko tym, że dodano w niej torpedki w tej budowie. No wszystko jest tak praktycznie takie same, no i jest ten nowy, gorszy troszeczkę plastik. Kurna, ja zawsze mam problem, żeby schować ten klocek. Tak. Kostka ma już zupełnie inaczej się porusza, ma zupełnie inny dźwięk. Przez wiele osób nazywana najlepszą kostką. Nie wiem, moim zdaniem, no to też jest na pewno jedna z najlepszych kości do czasu była, ponieważ teraz jest Fangshi, Weilong i tak dalej, tak więc tutaj wiecie, nic specjalnego. Ale kostka naprawdę bardzo dobra, po wyrobieniu jest naprawdę super.
Więc polecam. Następną kością jest bardzo kontrowersyjna kostka Dayan Lingyuan w wersji pierwszej. Naklejki są tutaj od Michała Halczuka fluorescencyjne. Są naprawdę bardzo dobrej jakości naklejki, ponieważ ta kość ma, <laughs> nie przesadzając, około 1300 ułożeń i praktycznie nie ma tutaj zadziorów. No są małe, ale praktycznie niewidoczne. Konstrukcja jest dość podobna do Dayana Guhonga, możecie się przyjrzeć. Nie ma tutaj żadnych rewelacji. I tak, wymieniłem krzyżak na Dayana, na krzyżak od Dayana Zhanchi, ponieważ ten krzyżak, nie wiem, zapiaszczył mi się, ponieważ piaskowałem kostkę, żeby szybciej ją wyrobić. No i wiecie, ta już troszeczkę lepiej wyrobiona. Może się naprawdę przyjemnie, układam nią jedną ręką. Bardzo dobrze mi się na niej układa. Muszę przyznać, że naprawdę świetną kostką. Ale praktycznie już teraz niedostępną na czarnym plastiku. No i tutaj cały pis tej kostki polega na tym, że kostka musi być wyrobiona, żeby była świetna. Tyle powiem. Tu jest Dayan Lingyuan w wersji drugiej. To jest to samo co z Guhongiem. Tutaj po prostu dodano torpedkę. Niczym innym oprócz center capów nie różni się ta kostka od poprzedniczki. Tutaj bardzo wiele ludzi mówi, że ta kostka jest słaba i tak dalej. Aczkolwiek to jest nieprawda, bo wiele osób na nią narzeka, ponieważ one na początku lokują dość mocno. Teraz kostka jest naprawdę wspaniała. Już tak bardzo nie lokuje. Co prawda zdarzają się drobne loki, ale już jest więcej wytarte. Tak więc bardzo fajna kostka. Mniej więcej 1000 ułożeń. Dostałem na Wielkanoc. Tutaj mamy kostkę Dayan Lun Hui, Lun Hui, czy jakkolwiek to tam się zwie. Taka dziwna budowa. Pierwsza kostka, w której zastosowano torpedki. Dość ciekawa budowa, co umożliwia wyciągnięcie tak, w taki sposób śmieszne narożniki. Patrzcie, o kuźwa, zawsze to się może spierniczyć. W każdym razie możecie tutaj zobaczycie ułożenie, jakie takie tak śmiesznie wykonane. No i co? Co mogę o samej kości powiedzieć? No, kostka jest naprawdę ciekawa. Ona dość często lokuje jak na Dayana, muszę przyznać. Bardzo wiele osób uważa tą kostkę za nieudaną, aczkolwiek ja muszę się podpisać pod tym, że ja ją bardzo polubiłem. Najlepszą kostką prawdopodobnie na świecie, na pewno w Polsce, Lunhujem jest kostka Piotra Chodery. Ponieważ mają naprawdę po kilkudziesięciu tysiącach ułożeń i jest naprawdę wspaniała. Jedna z najlepszych kostek moim zdaniem Dayanów, jakie kiedykolwiek widziałem. Chciałem ją kupić, aczkolwiek on jest do niej tak przywiązany, że na pewno jej nie sprzeda. No i całkiem przyjemna kostka moim zdaniem. Tutaj mamy moją ulubioną kostkę. Ogólnie, z całej kolekcji Dayanów i całej mojej kolekcji. Jak wygląda budowa? Tak.
Jest to kostka Dayan Zhanchi na czarnym plastiku, naklejkami CubeSmith zwykłymi. Tu jest około 8000 ułożeń, może, nie wiem dokładnie. No i muszę powiedzieć, no naprawdę kupiłem tą kostkę od Józka na euro, w sensie nową. I naprawdę porusza się bardzo fajnie moim zdaniem. Na pewno ta kostka na oryginalnym plastiku jest lepsza. Ma fajniejszy dźwięk, bo kiedyś się taką bawiłem. Jeszcze Bartolini Rosa miał ją, nie sprzedał Saiwowi. No i kostka jest całkiem przyjemna, naprawdę długo na niej układam i na razie się z tej kostki nie przestawiam. Bardzo ją polecam. A propos Dayanów Zhanchi, tutaj mam dwa Dayany Zhanchi jeszcze, tu jest Dayan Zhanchi w 55 mm. To jest to samo, tylko że nie wiem, trochę się inaczej rusza. Jeśli... Kuźwa, zawsze z tym mam problem. Jeśli macie mniejsze ręce, no to idealna kostka dla was. I tu jest Dayan Zhanchi na białym plastiku, mój pierwszy Zhanchi. Kupiłem w styczniu 2012, a się dostałem za pierwszy sub 30 na trójce. Naklejki Halfbright od Józka. W środku mamy krzyżak od Fengkana. No i kostka rusza się całkiem fajnie, ale była na pewno lepsza wcześniej. No i muszę powiedzieć, że chyba ta kostka się rusza jednak lepiej, zupełnie inaczej niż ta. I tutaj mamy kostkę ostatnią, czyli Dayan 6 Punchy. Się boję zawsze wyciągać tych wszystkich klocków, bo żeby się nie połamały. Taki troszeczkę inny narożnik. Tutaj mamy krawędź z taką małą torpedką. Tutaj narożnik, niestety wam go nie pokażę, ponieważ no, boję się. Ja dostałem tą kostkę ze złamanym narożnikiem, to więc chujnia straszna. I co mogę powiedzieć? Na początku mówiłem, jak w kolekcji, że kostka jest naprawdę kicha i tak dalej. Aczkolwiek teraz się troszeczkę pobawiłem, jeszcze raz nasmarowałem. Zmieniłem naklejki na Z-Stickers Fullbrighty z różowym zamiast czerwonego. I co? Prawdę powiedziawszy, jestem mile zaskoczony. Nie wiem, jeszcze ją wyregulowałem odpowiednio. Dość luźna jest teraz ta kostka. I co mogę teraz o niej powiedzieć? Jest ona naprawdę, ale naprawdę bardzo mi się teraz ta kostka podoba. Jestem mile zaskoczony, że aż tak bardzo się zmieniła. O, X-Cross mi się zrobił. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemna i jednak mimo wszystko z czystym sercem mogę tą kostkę polecić. Bo po wyrobieniu na pewno będzie super, zastanawiam się, co sobie na tej nawet kostce nie poukładać. No to ja dokończę tego solwa.
I pokażę Wam, które z Dayanów lubię najbardziej. Tutaj mamy ranking, który Dayany najbardziej lubię. To jest Dayan Taiyan na samym końcu. Tutaj mamy Dayana Lunhuya. Tu jest Guhong V2, Panshi, Guhong V1, Lingyun w wersji drugiej, Lingyan pierwszy i Zhanchi. A tutaj mamy taki ranking, który uważam od najlepszej do najgorszej, czyli na dwóch pierwszych miejscach oczywiście jest Guhong V2 i Dayan Zhanchi, ponieważ to jest to samo, tylko po prostu troszeczkę inaczej się kręcą, inny dźwięk. Na drugim miejscu będzie Lingyun w wersji pierwszej, potem Guhong w wersji pierwszej. Następnie postawię tutaj Lingyuna w wersji drugiej. Bardzo dobra kostka, nadal potwierdzam. Potem Dayan Panshi, który wcale nie jest taki zły, jak się może to wydawać. Na końcu, przedostatnim, oczywiście Lunhui i ostatni Dayan Taiyan. Tak więc dziękuję Wam, mam nadzieję, że to Wam pomogło w wyborze Waszego Dayana.